Nie boli.
Cześć, z tej strony Aro i zapraszam do kolejnego odcinka Left 4 Dead 2 po dość długiej przerwie. Jest ze mną Nakam, Aka...
Nie mów Norbert normalnie, weź przestań, nie mów na
<laughs> Dobrze, dobrze. Norbert i człowiek, który nie chce być znany z ksywy, mimo że ją widzicie <laughs> i nie chce być słyszany.
anonimowy.
No ale teraz spierdoliłeś to nagranie.
Co?
Nie, teraz spierdoliłeś, mów normalnie tam Jesus chuje muje, a nie tam jakieś, że nie chcę chuje muje. Od nowa.
<laughs>
Ale żeś teraz łaciną poleciał. <laughs>
Nowa.
Ładny wstęp.
Nie.
<laughs>
Trudno, bywa. No i rozpoczynamy kampanię Bagienna Gorączka. Kolejną po... Co to tam ostatnio było?
Karnawał śmierci?
Karnawał Śmierci. No, trochę po dłuższym czasie.
Śmielci, <laughs> śmielci.
Śmiałci, tak, śmiałci. Czy Jesus, gotowy jesteś?
Tak.
Ale nie masz zaznaczonego gotowości.
Jak to?
O, no teraz masz. Ty, bo ja wziąłem... No, ja teraz jestem tym takim większym kolegą.
No adekwatnie.
Tak, tak, tylko coś wy nie jesteś.
Zastępujesz Konrada.
Coś wy nie jesteście adekwatni do swoich postaci.
Nie, to nie ja jestem.
Jeden biznesmen i mechanik, kurde, od siedmiu boleści.
Słuchaj, mam kałacha, adekwatnie.
No tak.
A ja jestem młody.
Ale jesteś mechanikiem, bo on chyba jest mechanikiem.
<laughs> No i co, ale jestem młody.
Był mechanikiem. Bagienna gorączka, śmierć to jedyne lekarstwo.
Tak.
No. Trochę będę musiał chyba grę pogłośnić, bo strasznie cicho dźwięk nagrywa. Nie wiem, jak to dobrze ustawić. Nie wiem, czy nie będę musiał miksera audio jeszcze włączyć. I rozdzielać po prostu na dwa kanały nagrywanie dźwięku. Poza mikrofonem i razem ten. W sensie, że Discord na inny kanał i gry na inny kanał.
What? Co to jest?
Co się stało?
Okej. Nic, okej, kliknij. Bo ty gdzieś chyba serwer jakiś lokalny czy dedykowany oficjalny?
A może... Nie zwróciłem uwagi.
Man, that was some shit. The pilot becoming a zombie right before our eyes.
Się przejmujesz.
Gdzie jest...
Nice shooting, Nick.
Jakieś ciekawe bronie?
No problem, big guy. Sorry about the landing.
Uzi.
Guess our crash was so soft because we landed in the swamp.
O, dźwięk. Trochę trzeba pogłośnić. No nie, no jest głośno w miarę. Muzykę ściszymy. Dobra. Gotowe. Czekaj, bo tutaj teraz trzeba amunicję.
Czekajcie sekundę.
No.
Zawsze, że broń pierw weźmiesz.
Sekundę poczekajcie.
No po nosie się podrapał.
Ja czułość myszy muszę ustawić, wiesz?
Ja tutaj uprawiam parkura.
Dobra.
Headshot. A wziąłeś sobie karabin?
Tak. <laughs>
No, niestety efekty dźwiękowe są strasznie głośno. Tu się da jakoś osobno efektów ściszyć?
Careful. Boomerang.
Masz głośność gry i muzyki tylko.
No właśnie widzę.
No nic. Bo to strzelanie strasznie głośno słychać. Nie wiem, czy wy też słyszycie u siebie na słuchawkach głośno.
No. No, wiadomo, zawsze jest głośniej strzelanie efekty innych.
Reloading.
No,
Charger!
Reloading.
charger już leci.
Charger!
Charger, charger.
We got a charger.
O! O, ale nam przegrzmocił.
A, się wcelował.
Oh, damn it. You shot me.
O, jockey jeszcze leci.
Kurwa.
Can we stop shooting each other? Watch it! Look out now!
Oh, shit!
Jezu, ledwo
Watch out!
Come on, man.
do miejsca, do wagonu bezpiecznego i od razu go napadają.
Come on, watch it! Damn!
Hordą.
Czekaj, możecie na chwilę ubezpieczać, bo muszę was pogłośnić, bo za cholerę was nie słyszę. Na Discordzie muszę was pogłośnić. Tylko to strasznie, strasznie głośno to jest. Nie wiem, czemu ta gra jest tak głośna.
W ustawieniach zmień gry. Tam masz głośność gry, efekty.
Ja... Tak, ale chodzi o to, że przy nagrywaniu też jest z tym problem, wiesz? Nie wiem, jak to teraz będzie działało, ale ustawienia głosu i wideo damy tutaj 15%.
Trzeba było zmienić głośność efektów w grze, może by to coś dało.
No ale nie ma.
There's a spitter around.
To nie wiem.
A masz tutaj gdzieś te efekty głośności?
No mi się wydaje, że w menu gry były.
I'm down! Use some help.
Can I help?
They better name a school after me for this shit.
Przykro mi, Arku, ale położyłeś się na kwasie.
All right now. You're gonna be all right.
Wiem, widziałem.
Oh, you one, Ellis.
Dobra, trudno.
Hunter!
Hunter!
We got a hunter!
Zobaczymy po pierwszym odcinku, jak będzie to głośno.
Nice shot, youngin'.
Reloading!
Ła, coś mi się wchodzi.
No Rachel mnie leczy, co by nie godło.
Bet you we can buy supplies in these houses.
All good now.
Gdzie my w ogóle mamy iść? Ja bym zwiedził trochę te domki, bo może coś ciekawego w nich się znajdzie.
Ja tutaj przez domka teraz.
O.
Boomer bow here.
Patelnia jest. <laughs>
Patelnia, tak. <laughs>
Ja nie mam.
Defibrylator jest.
Może się pokuszę na patelnię, jak będę miał
Baseball.
inną broń.
No co, mówisz, że jesteś mistrzem patelni?
No pewnie.
Reloading!
Reloading. O, jest tick bomba.
Bomb, baby.
<laughs>
Weapons here.
Weapon here. Gdzie jest weapon here? A mój się dar, że weapon here.
Weź broń do walki wręcz.
Być może.
Nie wiem.
Ale to chyba chodzi o tą patelnię.
Możliwe.
Dużo tu jest zwiedzania. Nie wiem, czy jest sens wszystko zwiedzać.
Czułem, że dużo.
Reloading. Settle down, boy.
Question. Can we not shoot each other?
You shot me.
Reload.
Yeah, I'm going 2 for 1 here.
We got you!
Dobra, ja się przerzucam na pistolety. Wygodniej się tym gra niż tym muzykiem.
Hey! Chase it!
Jesus poleciał do przodu.
Reloading.
Nie wiem.
Jesus.
Dajcie mi tą broń.
Reloading.
Kolejna patelnia, Jezu.
Gdzie nie wejdziesz, to patelnia. Nic konkretnego.
A ja mam pik bombę.
Throwing a pipe bomb. Hell's here.
Trochę ich tam przerzedziło chyba.
Zwłoki przeleciały mi przed oczami.
To?
Sounds like a smoker.
Zwłoki przeleciały mi przed oczami.
Reloading.
La la la.
Tu jest butla. O, charger się.
Charger.
Weź się
Reloading. You are shooting me.
A shooting me, strzelasz do mnie. Nie wiem, kto do mnie strzela. Ktoś z was.
Tu jest drugi pistolet, jakby ktoś chciał.
Dzień dobry, czym pomóc?
Reloading.
No cześć.
Reloading.
<laughs> O.
Niestety mamy braki na półkach i będzie trzeba poczekać.
Defibrylator. Ty niech tu Rochelle przyjdzie, weźmie defibrylator, a ja wezmę, znaczy weźmie apteczkę, a ja defibrylator.
5000 za defibrylator, proszę.
Grabbing a pipe First aid.
Chodź tu, Rochelle. Gdzie jest? Chodź tu z Rochelle, żeby wzięła apteczkę. Żeby się nie zmarnowała.
Wezwij prom.
Pipe bomb.
Ja mam apteczkę.
Ale ta Rochelle żeby wzięła. A ona za tą łazi.
Co to jest? A, Uzi z tłumikiem.
First aid kit here.
Będzie ciszej trochę.
No Rochelle, bierz tą apteczkę.
First aid here.
Co ty, to jest za głupie.
Tam. Tu. Chodź z bardziej w stronę zaplecza.
Ty, ktoś miał niezłą fazę, widzieliście?
Co tam?
Chodźcie tu.
Chodź. Czekaj, bo ta Rochelle, co ona patrzy w sufit?
Ona nie ogarnia, to jest człowieku ten...
Weźmiesz...
Sztuczna inteligencja, co ty? SI to jest.
Teraz może interesuje. Dobra, chodź tam.
Musisz polecenie wydać, żeby wzięła apteczkę. Nie wiem, jak to się polecenia wydawało.
Tylko właśnie pokazuję jej, że tu jest
Ready?
First aid kit here.
apteczka, ale nie chcę jej wziąć.
You kids ready?
First aid.
Czekaj, uratuję cię, tylko uważaj, jestem z tobą.
Ready?
Dobra jest ta Rochelle, nie?
Damn it.
Ja jej mówię, że tu jest apteczka, nie stoi koło mnie i wiadomo, że chcę, żeby wzięła ją. Ona, tak, jest.
Ain't gonna happen.
Ale nie weźmie.
First aid here.
Dobra, chodźcie, ona jest upośledzona.
We gotta get that boat over here.
Ale patrzcie, tutaj kogoś powiesili.
No to tylko charger.
We ready?
Nie lepiej by było wpław to przepłynąć?
No tak, dobra.
Game on, baby.
Come on, baby.
Walczy, żeby nie wpaść.
O, nie to.
Wow, lecę!
Incoming.
Gorzej, to jest...
Jockey!
Joking.
Laser sights here.
O, tu jest celownik laserowy. Pany, tu jest celownik laserowy.
Fajnie, ale bronie są zbyt badziewne.
O, dorwał mnie Hunter. Jaka ma?
Hey, look out!
Stop shooting me!
Ja, to...
Reloading here!
A, nie dopływa. O, Charger leci.
Grab a weapon.
Laserowy.
No dachu.
Do wody wpadł.
Charger, czy jak on tam ma.
Reloading.
Poszedł się kąpać.
No i ma wałka.
Tam jest celownik laserowy na górze, Jesus.
O.
Chodźcie na ten promek założyć.
Reloading.
O! Gdzieś smoker pewnie chodzi. Dobra, już.
Reloading.
Czekam na promie na was.
Reloading.
Tam jest ten typ, co skacze po ludziach i ich rozszarpuje rękami.
No wiem.
Incoming! Reloading here!
Już go nie ma.
Gotta reload.
Dobra, chodźcie na ten prom.
Reloading!
Watch out!
Boat's here.
Watch out. Ale patrzcie, jak tamten fajnie się utopił. Patrz, jak ładnie pływa na powierzchni rzeki.
Wiem.
Problem sam się rozwiązał.
Tylko wiesz co, to jest ciekawe, no siatka się nie zepsuła, on se leży i odpoczywa poza siatką.
Hey Nick, what do you think the odds are that the swamp people are still alive?
Mhm.
What, alive infected or alive and not zombies?
No patrz, kurwa. Nie złapał się w sieć.
Not zombies.
100 to 1.
Sound about right.
<laughs> Przykra sprawa, nie? <laughs>
Najlepsze jest to, że ja nie widzę go.
To nie pij więcej. No bo nie widzisz dalszej zasięgu, w polu widzenia nikogo. Ale bluruje się ekran, jak ruszasz szybko ekranem.
Time to get going.
Dzień dobry.
Siekiera, ktoś zainteresowany?
Weapons over here.
Czy ja...
Look out!
Co ja słyszę?
Tutaj jest ogólnie tankista i jockey gdzieś tu zaraz też na ciebie.
Tanka?
Hey, come on! Shoot the tank, y'all, not me!
Taki jakiś malutki on jest. Uwa. On to ma zdolności, tego się nawet nie da uniknąć.
Tank, you blind son of a bitch!
Weapons over here.
No, to jest upierdliwe strasznie.
Okay, stay on the walkway.
Girl's got the right idea.
Znaczy, ogólnie to by się amunicja przydała.
O, smoker gdzieś zaraz będzie ciągnął. O, mnie ciągnie.
We got a smoker.
Watch out!
Ciągnie w krzaki. Chuj powiesił na żywopłocie, dzięki chuj.
Reload!
No.
Get off!
Healing. Cover me, please.
Gdzieś też się może uleć. To na wszelki wypadek.
Wiesz co, dobrze jeszcze by było, gdybym wiedział, gdzie mamy iść. Nie wiem, na krokodyle?
Ta, tylko tutaj zobaczmy, czy
Zapolować?
Gun!
coś ciekawego będzie.
Tu jest piła, tu jest!
Piła, defibrylator.
<laughs> I amunicja jakaś.
O, amunicja jakaś, no.
Nie wiem, ja mam apteczkę, to ja amunicji nie biorę.
Ja wziąłem defibrylator.
Gdzie?
Chyba sprinta mi tu brakuje.
Time to heal up, everybody.
Ten Back 4 Blood będzie trzeba zagrać. Back 4 Blood? Tak to się zwało?
Pierw musi to wrócić, znaczy pierw to musi wyjść.
Gdzie jest Aro?
No w czerwcu ma być, nie?
No do czerwca jeszcze kawał czasu.
Machete here.
O, maczetę mam.
Aro, gdzie ta piła?
Była tam w domku.
Już wziąłem ją.
Co?
Tu jest druga, tu jest druga.
Wziąłem ją.
Po co ją?
Koło nas.
I kolejna amunicja wybuchowa.
Tutaj musisz iść. Do krokodyla przyjdź.
You are shooting me.
O. Rozerwało go.
No bo amunicję wybuchową miałem. Nie wiem, czy też
O.
I'm gonna grab some of these frag rounds.
włożyłeś sobie.
Jesus.
Kolejna amunicja wybuchowa.
And tired.
Będę tak uprzejmy i cię uleczę.
Stop squirming. I'm gonna heal you.
Co, maczetą nikt nie jest zainteresowany?
Better.
Co?
Chainsaw here.
Maczetą nikt nie jest zainteresowany?
Na chwilę ją miałem, ale z niej zrezygnowałem.
Got a chainsaw.
Ogólnie to teraz najważniejsze, co jest dla mnie, to amunicja, bo nie mam żadnej, tylko pistolety.
Weź się ulecz.
To są psychotropy.
Stay on the walkways.
No, snajpera.
No snajper to za mnie kiepski w tej grze.
O, boomer!
Guns here.
Boomer!
To go zaszczel.
Heads up!
Coś tu charger
Reloading!
Nie no, ja jak są efekty dźwiękowe, jakaś muzyka, to ja was ledwo słyszę. Ja w ogóle sam siebie nie słyszę. Tak to jest głośno.
Ej. A no, tylko że ma benzynę, która się kończy.
Ty, bo mam płaczkę tutaj gdzieś.
Gdzie?
Gdzie? Weźmiemy z Jesusem ją we dwóch piłą. O, gdzieś Hunter jest. A, dobra.
I
A, bo to ty byłeś z przodu.
koło mnie jest też ta przyjemniaczka płacząca.
Słyszycie ten płacz? Tą rozpacz, ten ból po stracie?
That was not.
No.
Nie wiem, czy w tym czymś nie będzie.
Trying to walk this off.
Szykuj piłę, ale poczekaj na mnie.
Coraz głośniej ją słychać.
No.
Tu gdzieś jest, bo na prawą stronę ją słyszę.
Lights by the drainage ditch.
Jest, widzę ją.
Gdzie?
Przede mną jest.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Adrenaline shot here.
Biegnę z Jesusem. Nie patrz na nią.
Grab the shotgun.
No widzę, no.
Ja tu, dobra, dawaj ją. Ja od prawej.
Oh shit.
Ha!
Oj, po niej.
Żeście ją skasowali. <laughs>
<laughs>
O! Dobra.
Gdzie ty lecisz? Zaraz zginiesz tam gdzieś w bagnie.
Ale ja chciałem popływać, nie mogę?
No już Jockey zaraz na ciebie gdzieś skoczy, albo na mnie pewnie.
Ja mam shotguna.
No, Jockey za tobą już tam leci, byś zginął jak nic.
Jego sprawa. Ogólnie ktoś chętny mnie uleczyć?
Woo! Yeah, baby!
O, w następnej rundzie.
Dobrze. Ale jestem dobry.
Man, this right here hurts something fierce.
Ty! SI nas pokonało w zabitych.
Tak.
A.
Ale jest tempem SI i nie bierze apteczki.
We wszystkim! <laughs>
Kurde. Pokonany przez komputer. Tak?
O, coś ci zaczęło przerywać. Chyba internety tracisz.
Chyba tak.
Bo cię przez chwilę zaczęło przerywać. O, no tu...
O, tu akurat ty rozjuszyłeś, to ty więcej zdałeś.
Patrz! Patrz, jakie obrażenia zadał Jesus. On się nie patyczkuje.
No, bo ja ją raz dziabnąłem. Nie, bo że od razu
Ktoś mnie może uleczyć?
I am not dying in this goddamn swamp.
się wyleczał, nie? A ja troszkę z opóźnieniem.
Czy nie bardzo? To się sam uleczy.
Ja też bym się uleczył.
Ulecz się, owszem.
Ale ty masz sporo życia jeszcze, Jesus.
Rochelle...
Wiem. Ale chcę wejść.
Czekaj, Rochelle może weźmie magicznie tą apteczkę.
Nie, zbyt skomplikowane jest dla niej.
A nie, dobra, już wzięliście, okej.
No, ja chciałem przez okienko pozabijać.
Uwaga na bagienne zombie. Takie na czterech nogach.
Putting in.
Zaraz, kurde, jakieś te topielce znajdziemy. Z polskiego folkloru.
Ja takie gówno na tobie zostawiają czarne. Znaczy czarne, brązowe. A, tu są celowniki laserowe jakby co.
It's a nice pirogue.
To dobrze, bo ja swoją broń straciłem.
Pipe bomb.
No, a no tą zombie.
Granatnik.
Why y'all keep shooting me?
<laughs> Ktoś chętny granatnik?
Laser sights here.
O tak, shotgun z celownikiem laserowym.
Reloading.
Ty, a granatnik jest jako osobna broń, czy on się podczepia do broni?
Nie, ale osobną bronią i one jak skończysz amunicję, to się nie uzupełnisz.
Hell yeah! Grenade!
O, to lipa.
Reloading.
O kurwa, coś za coś.
Gdzieś słyszę śmieszka.
Kur.
Chyba
Leci. To leci na mnie.
jakimś gównem we mnie rzucają.
I te bagienne zombie.
No?
Te bagienne zombiaki paskudne.
O. Ja będę się dość często pytał co, bo jak jest akcja, jakieś
O, tank jeszcze.
Hey, some guns here.
głośne efekty, to ja was w ogóle nie słyszę.
Tankista w porządku.
Tak głośno dźwięk mam. Co mówiłeś?
Stop that zombie!
Tankista.
Wiem, widzę. To jest trochę ten bulwacka. No, że kurde, nawet jak unikniesz jego rzutu kamienia gdzieś na bok odskoczysz, to i tak, i tak ten kamień poleci prosto na ciebie.
A. O, wow, kto to podpalił?
Nie wiem.
Ale...
Got a paddle bat.
Nie dadzą zatankować.
Niestety, zdarza się.
Oj, nie wiem, czy chciałbym tankować, zwłaszcza tutaj na bagnie.
Watch out!
Mając wspomnienia z supermarketu.
Chyba jakimś gównem rzucają w nas.
Dobra, idziemy dalej, co?
Bagniak jakiś.
We got Molotovs.
Weź granatnik i chyba znowu gdzie jest Witch i Witch jest w pobliżu.
No właśnie słyszę, albo mi się wydaje. Słyszę tobie muzyczkę.
Amunicję, ktoś chce łopatę?
Shooting me. Reloading.
Ty, Jockey tu ma inny model, albo mi się wydaje.
All right.
Nie, wydaje się.
Now I
No trochę inaczej.
Nie, to te bagienne, to te bagienne.
understand why you would jump out of a plane.
No ale pisało, że cię ocaliłem.
One chodzą też aż tak.
Weapons over here.
No bo jak weźmiesz ten... Jak weźmiesz po prostu jakiegokolwiek zombiaka...
Nie, tak. Chyba wiem, gdzie jest nasza przyjemniaczka, tak przynajmniej mi się wydaje.
No. W samolocie.
This here's gonna... I'm opening this door.
Ups. Ups! Nie to planowałem. Nie sądziłem, że tu jest przejście dalej.
Gun! Let's not all start shooting each other now.
Jockey dziwnie zarżnąłeś.
Can we not shoot each other?
To nie...
Couple of seconds. Watch out!
Młody, ja cię teraz nie słyszę, także sorry. Jest strasznie głośno.
Coach, stop shooting me.
Chuck it!
Nie wiem, czy po prostu nie lepiej było w grze rozmawiać.
O, fajnie, to kanister odpalił.
Reloading!
Dobra, chodź tam dalej,
That zombie guy.
Reloading!
Some bullshit.
Reloading!
Reloading!
Ale się ich zebrało.
Boomer jeszcze jest.
Proszę o trochę ciszy, bo ja nie rozumiem, co koledzy do mnie mówią. Proszę już się skończyć.
Reloading here!
Dziękuję.
Reloading!
Tak. 2 HP, 1.
Reloading!
Jeszcze boomer zaraz na mnie biegnie i zginę.
Hey man, hold up. Healing. Stand still. I'm healing you.
Nie trzeba było.
I'm hurt up
No, po twoim życiu, sądząc, młodego trzeba uleczyć. Żeśmy gdzieś witch pominęli. No ale nic bywa.
Healing.
I should probably save this for me, but what the hell?
Hunter.
Weapons over here!
Ale headshota dostał.
Karabin snajperski każą mi wziąć?
Reloading!
Nie każą, a możesz. Ja wezmę amunicję.
Tat-a-tat-tat.
Ja wolę pistolet, wolę karabin ten zwykły, ale amunicji nie ma. A, no to. O, gdzieś witch słyszę. A nie, to nie witch, to boomer.
Gdzieś jest jockey.
Look out!
Get it off me!
Oho!
Holy shit, that thing's riding him!
No. To jest piła.
Chainsaw here.
Ja chcę.
Ja jeszcze mam piłę wcześniej.
Są apteczki.
Reloading.
Tu jest shotgun automatyczny.
Chainsaw.
To dobrze, zaraz go wezmę. Bo ja mam teraz karabin snajperski, a to jest troszkę porażka.
Ja go lubię.
Chociaż na hita zombiaki schodzą. Tu jest apteczka jedna, jakby ktoś potrzebował.
Watch out!
Ja mam defibrylator.
Hey, some bullets here.
Mi by się apteczka przydała.
No to tutaj jest. Gdzie masz ten shotgun automatyczny, młody?
Tu. Stoi.
Go inbound!
No.
Damn spitter got me!
To jest.
This shotgun will put the hurt on them zombies.
Heads up!
Look out! Hey, watch out!
Gdzieś charger jest.
Charger!
Stop shooting me.
Reloading!
Oła.
I'm reloading.
Reload.
Jeszcze jockey gdzieś zaraz wyskoczy się.
No.
Od lewej gdzieś. Tam gdzie jesteś ty.
Would you mind not shooting me, please?
Jockey!
Wow,
Au.
Hey, I'm reloading.
Give me a minute. Gotta heal.
I'm a reload.
Hey, Ellis, that's a bathtub.
Gdzie jest bezpieczna strefa?
You ever seen one before?
Bo już mi za nią tęskno.
Have you smelled yourself recently?
Fair enough.
Czyli za krzakami, tam trzeba iść chyba.
Nie było.
Tutaj trzeba iść.
Te zombie odpłyną.
To jest zbliżka. A?
Adrenaline shot here.
A co zombie popłynął dalej?
Hit.
Może być adrenalina.
Throwing a pipe bomb. Reload.
Ty, w Shreka się pobawię.
Idealnie pasujesz.
Throwing a Molotov.
Bez przesady.
Co się dzieje?
Tu jakieś zombie pod wodą też łapią. Trzeba pod siebie strzelać.
No tak, to są te bagniste, co na czterech nogach chodzą.
They really build these houses underwater?
Powiem defibrylator, tak, więc tego wezmę, ale pistolet.
I hear a charger. Don't get charged and shit.
Pills.
Reloading.
I'm a reload.
Nie ma takiego spinania się.
Plus charger gdzieś.
Coach, come on now.
Oh, shit! Watch out!
O, tam są jakieś światła, tam może być ten. Bezpieczna strefa.
Gdzieś jockey jest.
Nieważne. Ja chcę z tego bagna już wyjść.
O, od lewej idzie.
Reload.
Ale są po.
Heads up!
No jeszcze Spitter.
Reloading.
O, chyba za mną ma
Dry land up ahead.
Gdzie jest ta bezpieczna strefa?
Reloading.
Tam.
No odcinek przydałoby się już skończyć. O, Witch gdzieś słyszę.
Who's here? Watch out!
Ja Witch jeszcze nie słyszę. To są głuchy, ja wiem, ale... A dobra, już mam jeszcze na nią widzę. Gdzie to jest piła?
Gdzie jest?
Wróg?
Czekaj.
Lights on.
No nie, Arek, nie znasz się na zabawie, no.
Hello! Stop shooting me.
<laughs>
Kurwa.
No, no i gin.
Hello? Hey, y'all. I need some help.
Ja też chciałem mieć jakieś za Witch obrażenia.
Hey,
Proszę, no nie ruszaj go.
Anyone there? Can always count on you, bro.
hello?
Fine.
Tam.
No już chcieli mnie zostawić.
A teraz trzeba tutaj...
Cover me for a sec. I gotta heal.
Tutaj trzeba wysadzić coś.
Hey! Hello!
Nie, czy tutaj przejść naokoło, nie
Na
Pick me up.
tutaj.
cholerę się Jesus drzesz.
A dobra, tutaj jest
Safe house.
No Rachel też.
schronienie, chodźcie.
Ja czy nie?
O, prawie koń.
O co ci chodzi?
Nick, you should use that kit on yourself.
O, o, o.
Woo! We cool.
Uuu, dobra nasza.
Znowu roż.
No, jesteśmy słabi, pany.
No niestety.
O.
O, 27 minut nagrania. O.
To tak akurat.
No akurat, tylko że tak jakby...
Następny będzie ewentualnie dłuższy, bo będzie finałowy od razu też.
Tylko że teraz wiesz, nie wiem, ile to ma tych, tak jakby podrozdziałów.
No to najwyżej będzie dłuższy o ten jeden poziom.
No musiał odpalić w internetach, ile mają poszczególne rozdziały. Czekaj.
A tam. Najwyżej o jeden będzie mniej.
Bo nawet się...
Więcej znaczy.
No na razie jeszcze nagrywam, ale... Bo chodzi o to, że jak ten, że jak będą trzy,
Zombies out here too.
Well, we can't stay here.
to bez sensu robić ten, dwa, nie?
Let's follow them to the plantation.
Might as well follow them.
Jak jeszcze jeden rozdział będzie. O, jak to pisać? Rozdziały Left 4 Dead 2?
Left 4 Dead kampania. Po prostu.
Kampa.
Czemu we mnie strzelasz?
Bo może.
Nie broń.
To Warka miałeś strzelać, bo on nam Witch zabrał.
A ja też chcę czasem zabić.
Ale ty nie masz piły.
Sami proste.
Nie masz do tego predyspozycji.
Ale ja chciałem rozstrzelać. Fabuła. Dark.
No ale jakoś tak... O Jezu, ale...
Etapy. Osada na mokradłach, trzęsawiska, slumsy i plantacja. To będzie jeszcze jeden odcinek z tego prawie. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie.
Reloading.
Zapraszam na kolejny odcinek, który będzie po kolei nagrywany. Trzeba nagrać odcinki na zapas, bo jutro mam kolejny wyjazd.
Po kolei, pod rząd, <laughs> po kolei.
Will you cut that?
I jutro to znaczy... Tak dla pewności, jutro to znaczy 12 stycznia. No daj mi spokój z tą piłą.
All the enough down here.
Dobra. No dzięki, a później będziemy krzyczeć, że apteczki nie mamy.
Thanks.
Anything for you, brother.
Dobra.
To jesteś zdany na łaskę Jezusa.
Dzięki, na razie, do następnego.
Ja nie. Cześć. <laughs>